Beben, witam, witam, subujcie tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, łobaben tego typu. Widzowie, słuchajcie widzowie, ja się pracuję, to jest stać na to, żeby kupić sobie chińskie pizze, kebab, tego typu widzowie, widzicie? No właśnie, warto iść do pracy, widzowie. Łobaben tego typu, no właśnie, widzowie. Nie to, że czekać sobie na streamie i na donaty, tylko lepiej many swoje mieć. Tego typu właśnie widzowie. <clears throat> No łobaben. No widzicie? Główka pracuje tego typu widzowie. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu widzowie. No i dziękuję za to, że subujecie. Bardzo się z tego cieszę. <clears throat> Jutro jest poniedziałek. Nie wiem, co tam zamówię na obiad. Stać mi jest na to, żeby sobie jedzenie zamówić tego typu. Tak, pizza. Tutaj chińskie. Teraz to. Widzicie widzowie? Trzeba umieć pieniądze rozdzielić na, wiadomo, na pierdółki, czyli coś kupić i wiadomo, na życie, widzowie. No bo wy już pomyśleliście na bank, widzowie, że o, tak dostał wypłatę i idzie się na jedno. Nie. <laughs> Błąd. Wielki błąd, widzowie. Po prostu jak wiecie o tym, że nie ruszam ale żadnego alkoholu, to mi stać, żeby kupić chińskie, zamówić inne rzeczy. Tak przeliczyć przez rok kupowania alkoholu, no to w błoto wpierdzielałem. A teraz rozdzielam pieniądze, widzowie, i sobie mogę pozwolić kupić chińskie pizze, inne rzeczy, kebab. Dzisiaj zajebisty kebab tego typu. Zajebisty. Spory. Jeszcze lubię kebab, ale ten box, czy w pudełku. Tego miałem dwa do wyboru. Albo taki, albo w pudełku. No, ale sobie wybrałem coś takiego, widzowie. Widzicie? Stać mi na to, widzowie, żeby sobie kupić. No ja wiem. Już nie macie na czym mnie złapać na jakiś haczyku tego typu. Bo pracuję, jedzenie mam, kupuję, zamawiam tego typu. Łobaben. Gdzie jest ten stary tiger? Tego typu, jak chlał i inne rzeczy. Już jego nie ma. Tego typu. 2021 tego typu.
No właśnie, łobabem. Z czasem się zmieniłem. I trzeba się zmienić tego typu. Pozdrawiam, subujcie kanał tego typu, idźcie do przodu, nie do tyłu. Trzymajcie się na następnym odcinku tego typu bez.